Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie, Shark przy mikrofonie. E, wszyscy wybierają się na majóweczkę, majóweczkę lada moment. E, z tego co słyszałem, w Polsce jest piękna pogoda, e, natomiast mam dla Was analizę tuż przed majówką. Myślę, że wiele osób będzie nią zainteresowanych, ponieważ kakao jest ostatnio w modzie na rynku. E, ostatnio e, zrobiłem analizę, ciężko to nazwać analizą, w zasadzie to były dwa słowa przy okazji jednego e, z filmów. E, mówiłem o tym, że kakao z tego poziomu zielonego spadnie dotąd i widzę dalej wzrosty. Co wydarzyło się idealnie i rewelacyjnie poszło e, najpierw w jedną stronę, potem w drugą. Więc takie malutkie rozliczenie się, no bo e, to był tak naprawdę, no mówię, krótkie dwa słowa, ktoś mnie poprosił w komentarzu, ale mam jeszcze ten szablon. Natomiast teraz chcę Wam powiedzieć, co według mnie w najbliższym czasie będzie się działo na kakao. Przechodzimy sobie na, na świeżutki szablon. Najpierw pójdziemy na interwał W jeden. Przede wszystkim, co my tutaj mamy? Mamy tu bardzo rzadką sytuację. Mamy tutaj formację wyspy odwrotu. Tutaj mamy wyspę i tutaj dookoła, ja to jeszcze przybliżyć już się nie da, tu jest woda i tu jest woda. E, taka formacja oddzielona dwoma z dwóch stron lukami jest po prostu przegenialną formacją, która zazwyczaj występuje na rynkach typu indeksy, właśnie surowce, natomiast daje bardzo, ale to bardzo ładne, piękne ruchy. Natomiast, no zobaczcie, rynek już bardzo mocno spadł. Pytanie, co będzie dalej? Jeżeli chcielibyśmy wchodzić w tym momencie w spadki, czeka nas bardzo głęboka korekta. I pytanie, czy to wytrzymamy psychicznie i finansowo. Dlatego e, pozwólcie, że powiem Wam, jak ja to widzę. E, Analiza będzie kilkuskładnikowa, więc cierpliwie, e, cierpliwie Słuchajcie i, i oglądajcie. Przede wszystkim ze względu na to, że uderzyliśmy w średnią sto, jest bardzo duże teraz prawdopodobieństwo korekty, która zresztą już się dzisiaj zaczęła, co widać. Rynek bardzo mocno odbił od okolic siedmiu osiemset i pędzi do góry. Przede wszystkim tu jeszcze chcę Wam dwie rzeczy pokazać. Pierwsza rzecz to jest rzecz, która jest taka w ogóle dla mnie samego trochę dziwna, ponieważ w tym miejscu, zobaczcie, wytworzył się shark. Shark kontynuacji, shark odwrót, odwrotu trendu. Tylko że ten shark został całkowicie rozjechany przez ten dzisiejszy ruch, ponieważ sharki tak naprawdę e, powinny się zakończyć w tym miejscu i to by idealnie pasowało właśnie z okolicą średniej sto. Natomiast nie można, e, nie można tutaj zaprzeczyć temu, że ten ruch ewidentnie jest bardzo silną reakcją po tych wielkich wzrostach kilku tygodniowych. Natomiast co tutaj jeszcze jest? Jest tu jeszcze, moi drodzy, tego szarka już zabiorę, bo tu chciałem Wam tylko pokazać to w ramach ciekawostki. Szarki nie mają aż tak dużego, aż tak dużego punktu D, aczkolwiek kształt szarka jest. Teraz tak, mamy tutaj, to już zabieramy, mamy tutaj, moi drodzy, mm, już Wam pokazuję, o, kolejną formację harmoniczną. E, I to jest e, taka formacja troszeczkę hybrydowa, e, ponieważ punkt B jest między sześćdziesiąt jeden i osiem, ale też jest e, stosunkowo blisko do siedemdziesiąt osiem i sześć. I to jest formacja taka, tak jak powiedziałem, hybryda. Krab połączony z motylem. Tutaj sto sześćdziesiąt jeden mamy, troszkę wybiło i mamy bardzo silną reakcję. I teraz, co według mnie się wydarzy? E, korekta, która w tej chwili idzie do góry, są dwa miejsca, dwa, dwie strefy, dwa rejony, e, gdzie może ta korekta się zatrzymać. Pierwszy jest w tym miejscu, tutaj. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj punkt X tego e, motyla, punkt B tego rozjechanego szarka i jest tutaj, moi drodzy, również multilevel. Zobaczcie. No tak naprawdę to powinno być e, tutaj. Multilevel złożony z kilku dołków. Raz, no, dwa taki mocno naciągany i, i trzy. I multilevele, e, cena, kiedy szczególnie w początkowej fazie, szczególnie w początkowej fazie trendu, e, takie multilevele są tworzone, cena mocno to przebija i wraca do nich. E, dodatkowo ten multilevel zgrywa się z pięćdziesięcioma procentami całego tego spadku. Drugi natomiast poziom tutaj aż dziesięć tysięcy i to nawet z hakiem. Czemu? Po pierwsze, punkt B, po drugie sześćdziesiąt jeden procent FIBO, po trzecie cross. Cross dwóch średnich. I któryś z tych dwóch poziomów, może troszeczkę nawet wyżej, bo generalnie, e, e, to nie jest nigdy tak, że jak w aptece rynek równo dochodzi do poziomu i odbija, odbija. Pamiętajcie, że to są strefy. Któryś z tych poziomów, jeżeli pojawi się odpowiednia reakcja, odpowiednia formacja, to według mnie jest tutaj miejsce, gdzie podłączamy się na kolejną wielką falę spadkową. Pokażę Wam zaraz tą falę spadkową. Moi drodzy, e, nie ma takiej opcji, żebyśmy my przepuścili na grupie F X taki setup. Na pewno będziemy tego pilnowali, bo to jest naprawdę wyjątkowy, e, wyjątkowa okazja na big short, na dużego shorta. Tak więc jeżeli, jeżeli, moi drodzy, nie jesteście w stanie, nie macie czasu, żeby przypilnować sobie tego kakao, albo nie jesteście w stanie wychwycić, jak będzie wyglądała odpowiednia reakcja, czy to będzie ten poziom, czy to będzie ten poziom, czy może jeszcze inny, to słuchajcie, wskakujcie na grupę F X, tam będziemy pilnowali tego big shorta. Nasze skanery będą sp-, pilnowały poziomów, jak również reakcji. Strona shark trader kropka p l i oczywiście wskakujcie pod opis, em, do opisu pod tym filmem, ponieważ tam, e, macie dokładnego, e, dokładny link z live'em, gdzie opowiadam bardzo precyzyjnie, jak wygląda grupa F X. Tak więc nie wahajcie się i widzimy się na grupie F X, moi drodzy. A teraz Wam pokażę, jak wielki potencjał jest w tym spadku. Jeżeli gdzieś tutaj to się, e, wydarzy, to co, to, to już możemy zabrać, to co, jakie tutaj mamy, e, już Wam pokazuję, jakie tutaj mamy, e, szanse, co się może wydarzyć. Przede wszystkim <clears throat> mierzymy, idziemy nawet na W jeden, mierzymy sobie cały ten wielki, przepotężny wzrost. Zobaczcie, najpierw na trzydziestu ośmiu procentach jest reakcja, druga reakcja, nie reakcja, tylko w zasadzie, y, target, take profit tych naszych spadków, obstawiałbym na pięćdziesięciu procentach, czyli aż siedem, em, aż siedem tysięcy. W tym miejscu mamy również, ja to chyba powinienem, tak, powinienem to przybliżyć, żeby to było lepiej widać. Mamy średnią sto z interwału D jeden.
Średnią setkę. I tak samo jak ta średnia setka reaguje nam, ok, to jest przybite, ale reaguje, okolice właśnie tej setki. Tak samo ta setka tutaj, jeżeli zgra się nam z pięćdziesięcioma procentami, to mamy tutaj kolejny e, target. Ale, moi drodzy, to nie wszystko. Idziemy na W jeden. Jeżeli dojedziemy do tych poziomów i zaczniemy spadać, to co się tutaj wydarzy? To tu się, moi drodzy, zmienię tylko kolor, na przykład na niebieski. To tu, moi drodzy, ma szansę wytworzyć się przepotężny, przeogromny Batman. Z punktem D na osiem osiem sześć. I y, Batmany reagują w strefie osiem osiem sześć do stu procent. Tu stawiam drugi target. trzy tysiące, siedemdziesięcioprocentowa przecena z dziesięciu tysięcy. W tym miejscu mamy również multilevel. Zobaczcie. Tu mamy multilevel. Taki sam multilevel, który został na górze wam pokazałem. Tutaj. Został zakryty przez cenę i cena do niego wraca. Tutaj został utworzony, zakryty i cena jest ogromna szansa, że do niego wróci. Ktoś mi powie, Shark, ty żeś kompletnie zgłupiał, przecież to są takie ceny, siedemdziesiąt procent, to jest po prostu absurd. Ludzie będą pisali w komentarzach, co by się musiało wydarzyć, żeby to tak spadło. A ja wam teraz coś pokażę, moi drodzy. Spójrzcie na ten wykres. Zap- Zróbcie sobie takie zdjęcie w swojej e, głowie i zapamiętajcie ten wykres. Multilevel, mu-, przepraszam, multilevel, wielki wyjazd. Idziemy na pszenicę, przepraszam, na kukurydzę. Multilevel, wielki wyjazd. Co się dzieje? Zjeżdżamy prawie, już jesteśmy na multilevelu. Idziemy do pszenicy. Co się dzieje? Multilevel tutaj, w tym miejscu, tu, wielki wyjazd i tu mamy też harmonika. Ja o nim mówiłem na ostatnim filmie. E, zobaczcie, w tym miejscu, tu. Też my jesteśmy w tej chwili w tym miejscu na pszenicy, znaczy na, na kakao, e, w tym miejscu, co była pszenica. I zobaczcie, kopia, kopia. To są dwa, to są dwa korn, e, kukurydza oraz pszenica, dwa rolne, e, rolne e, surowce, a kakao jest kolejnym trzecim. Kopia to jest po prostu identyczna kalka tego, co jest na tamtych, dlatego jest według mnie ogromne prawdopodobieństwo zjazdu do trzech tysięcy trzystu. Ktoś mi powie, bo bardzo często pytacie, jaki jest zasięg tego. Słuchajcie, interwał jest W jeden. Liczymy to w tygodniach. Według mnie to może być nawet kilka tygodni, nawet dwa, trzy, cztery czy pięć miesięcy. Natomiast jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli ten spadek, ten tutaj, był e, falą pierwszą i teraz pójdzie dwójka, To ci, którzy znają falę Elliotta i trochę analizy technicznej, wiedzą, że fala trzecia jest falą najszybszą, najbardziej się rozciągającą, najbardziej dynamiczną i najwięcej e, i w, większość traderów najbardziej ją lubi, czyli tą falę. Ramię C D potencjalnego Batmana tutaj. Tak więc, moi drodzy, jeśli nie chcecie przegapić tego, żeby wyhaczyć ten e, moment, wskakujcie na grupę F X, e, a ja, mm, a ja, moi drodzy, już Wam na tą chwilę bardzo gorąco dziękuję. E, pamiętajcie, jeśli sami będziecie szukali tu wejścia, koniecznie musicie znaleźć bardzo dobrą i solidną formację, e, jakąś reakcję dającą odwrót tego ruchu, żeby nie wpakować się w jakiś, e, w jakiś kiepski układ i cie-, siedzieć, czekać na, na to, aż rynek będzie spadał, bo wiem, że w, niejedno, w wielu miejscach tutaj ludzie się właśnie na kakao wpakowali i był później duży, duży problem, duży lament. Tak więc, moi drodzy, miejmy nadzieję, że bardzo pięknie kakao nam wyjdzie, tak jak kukurydza ładnie spadła, pszenica, to są naprawdę kopie i kalki tego, co się dzieje w tej chwili na kakao. Musimy tylko znaleźć tu odpowiednią reakcję i czekać bardzo cierpliwie na realizację tych poziomów. Wielkie dzięki i życzę Wam udanej majówki, żebyście się dobrze bawili. Pozdrawiam gorąco, Shark Trader.